Cześć, to mój pierwszy odcinek z głosem, czyli robienie paszy dobrej dla krów. Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. No to zaczynamy. Bierzemy dwie belki siana, yy, kostki, wrzucamy do paszowozu tego niesamojezdnego, który ma pojemność osiemnaście tysięcy litrów. Później dwie, jedną belkę słomy, przepraszam. No i do tego dwie łyżki kiszonki, ale łyżki tego właśnie wózka widłowego, nie z ładowacza kołowego. W tym odcinku chcę pokazać dokładnie Wam, jak się robi dokładną paszę mieszaną. Ok, teraz podczepiamy łyżkę do kiszonki. Rozkłada ją się klawiszem lewym citr i J chyba, czy nie, lewy citr i K. Te, dokładnie te widły, ile ich tam jest, dwa, siedem, rozkładają się. Bierzemy kiszonkę, pierwszą łyżkę. Ona nam się sama nabiera, nie musimy dokładnie jej nabierać. Tylko możemy ją wysypać w każdym punkcie na mapie. Obojętnie czy to w silosie, czy nie wiem, tutaj gdzieś. Najlepiej nie wysypywać wcale. Mam sto krów i do tego dużo ciągników. Tutaj wam pokażę. O właśnie. Tu sobie pracowniki robią y, Owiec nie hoduję, gdyż nie ogarniam wszystkiego. Zależy, może zacznę, jak mi będą pomagać jacyś koledzy na multiplayer, ale na razie nie zamierzam. Obornika mam sto ton, jak właśnie widać, full. Na razie nie mam gdzie go wywieźć, bo wszystko zapełnione. Oto już druga łyżka, zaraz będziemy kończyć pierwszy odcinek. Zagrajmy w Farming Simulator z głosem. O właśnie, tu nie wejdzie wszystko sześćset kilo, jak, tak jakby zostanie. O właśnie. Wow, weszło wszystko. Okej, to składamy. Przepraszam. O, ładnie składa się. Ciach. Przechodzimy do traktora. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo chyba troszeczkę na ziemię wysypałem. Sypiemy tu. I powoli będziemy kończyć ten pierwszy odcinek. Myślę, że wam się podobało. I czekajcie na odcinek drugi, który, nie wiem, niedługo się powinien ukazać. Okej, to cześć, nara.